Księga Sędziów, rozdział 12. Potem zebrali się Efraimici, ruszyli na północ i rzekli do Jefty: dlaczego wyruszyłeś na wojnę z Amonitami, a nas nie wezwałeś, abyśmy z tobą poszli? To też spalimy twój dom razem z tobą. Odpowiedział im Jefta: ja i mój lud miałem z Amonitami spór bardzo ciężki, a gdy was wzywałem, nie wybawiliście mnie z ich rąk. Gdy więc widziałem, że nie ma u was pomocnika, naraziłem swoje życie i ruszyłem na Amonitów, a Pan wydał ich w moją rękę. Dlaczego więc przyszliście się dziś do mnie, aby mnie napastować? I zebrał Jefta wszystkich wojowników gileadzkich i wszczął wojnę z Efraimitami i pobili wojownicy gileadzcy Efraimitów. Ci bowiem mówili pogardliwie: jesteście zbiegami z Efraima, wszak Gileadczycy mieszkają między Efraimitami i Manasesytami. Gileadczycy zajęli wtedy Efraimitom brody jordańskie. Gdy potem zbiegowie efraimscy mówili: pozwólcie mi przejść, wojownicy gileadzcy odpowiadali: czy jesteś Efraimita? A gdy ten mówił nie, wtedy mówili do niego: powiedz Szibolet, a ten wymawiał Sibolet, bo nie mógł wymówić inaczej. Wtedy go chwytano i zabijano przy brodach jordańskich. W tym czasie padło z Efraimitów 42 tysiące. Jefta sądził Izraela przez 6 lat. A gdy umarł Jefta Gileadczyk, został pochowany w swym mieście Mispa w Gileadzie. Po nim sądził Izraela Ibsan z Betlejemu. Miał on 30 synów, 30 córek wydał za mąż poza dom, a dla swoich synów sprowadził 30 dziewcząt spoza domu. Sądził on Izraela przez 7 lat. A gdy zmarł Ibsan, został pochowany w Betlejemie. Po nim sądził Izraela Elon Zebulonita. Sądził on Izraela przez 10 lat. A gdy umarł Elon Zebulonita, został pochowany w Ajalon w ziemi Zebulon. Po nim sądził Izraela Abdon, syn Hillela Piratończyk. Miał on 40 synów i 30 wnuków, którzy jeździli na 70 oślich ogierach. Ten sądził Izraela przez 8 lat. A gdy umarł Abdon, syn Hillela, Piratończyk, został pochowany w Piraton w ziemi efraimskiej na pogórzu Amalekickim.